Antczak i Pawlenka o Zabrzu.
Wakacje, znów są wakacje i to już od tygodnia. Może tym razem przynajmniej będziemy udawać, że w Zabrzu dzieje się coś pozytywnego.
Poudawać nie zaszkodzi, tym bardziej, że po ostatnim podcaście o hrabinie zyskaliśmy więcej tytułów niż ona sama mogłaby sobie wyśnić. Nazywali nas między innymi księciuniami, chamami. Czy któryś z tych zaszczytnych tytułów przypadł panu do gustu, panie Marcinie?
Księciunio odpada. Nigdy nim nie byłem, chociaż ten księciunio z kreskówki o gumisiach miał swój specyficzny urok, ale cham to już jest coś. Fajny tytuł. Przyjmuję z pokorą i radością zarazem. Zarzucali mi już rynsztokowy język w artykułach i to też jest dla mnie komplement. Dziękuję wszystkim czytelnikom, antyczytelnikom i tym, którzy nas słuchają, chociaż tego bardzo nie chcą, ale muszą. Dzięki!
Mi też się bardzo podoba Ham. Tu mała dygresja, jest taka książka Rafała Ziemkiewicza Ham niezbuntowany, która traktuje o nas Polakach, jak działamy, jak się zachowujemy i skąd to się wszystko bierze. Mniejsza o to, ale tytuł mi się podoba i od razu mi się to skojarzyło, tyle że ja, redaktorze, czuję się jak Ham zbuntowany.
Do rzeczy, redaktorze, zacznijmy od czegoś negatywnego, a pozytywne tematy pewnie też się jakieś znajdą.
No dobrze, na wykończenie czwartej trybuny Górnika Zabrze brakuje od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu milionów złotych. I to jest news mijającego tygodnia. Była prezydent Małgorzata Mańka-Szulik zapewniała, że pieniądze na budowę są zabezpieczone. Potem dodatkowo ówczesny wojewoda śląski Jarosław Wieczorek zadeklarował rządowe wsparcie w wysokości właśnie czterdziestu pięciu milionów złotych. Niestety w ślad za tym nie poszły żadne decyzje formalne, a po zmianie władzy usłyszeliśmy, panie redaktorze?
Że pieniędzy nie ma i nie będzie, nawet ich nie było.
Właśnie, pytanie, czy w ogóle takie pieniądze pojawiły się na horyzoncie, czy była to tylko przedwyborcza zagrywka byłej już prezydent?
No trudno powiedzieć, pamiętam jak sześć lat temu przed wyborami samorządowymi pojawiły się buldożery, pamiętasz pan?
Pamiętam.
No i te buldożery miały zrównać z ziemią starą trybunę stadionu przy Roosevelta. A skończyło się na tym, że po wyborach odjechały, tak naprawdę nie wykonując żadnych prac. Było, minęło, a teraz brakuje kasy na dokończenie wybudowanej trybuny i zastanawia mnie najbardziej ten rozstrzał, o którym słyszeliśmy, czyli od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu milionów złotych. O tym rozstrzale wspominała prezydent Rupniewska, muszę to powiedzieć, zwana w kuluarach hrabiną.
Coś w tym jest. Rozumiem, że stajemy przed wyborem, czy zapłacić za mycie auta dwadzieścia pięć złotych czy czterdzieści pięć złotych. Ma to sens, bo być może ta myjnia za czterdzieści pięć złotych będzie lepsza i samochód będzie wypucowany na glans, ale od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu milionów złotych? Co to jest? dwadzieścia milionów różnicy? Za to można wybudować ładny, kameralny stadion w klasie okręgowej.
To prawda, prezydent Zabrza niezbyt jest konkretny albo brakuje tej cechy jej doradcom, ale powiedzmy w końcu coś pozytywnego. Piotr Antczak, macie swoją szansę. Taram!
Warto na pewno wspomnieć o tym, że kilka dni temu odwiedził Zabrze minister sportu i turystyki Sławomir Nitras. Przyjechał z dobrą nowiną i na terenie Walki Zabrze ogłosił, że Akademia Piłkarska Górnika Zabrze otrzyma milion osiemset tysięcy złotych dotacji z ministerstwa. Na konferencji nie krył radości Lukas Podolski, któremu nie od dziś leży na sercu szkolenie młodzieży.
I ta wiadomość jest z pewnością jutrzenką pośród tych ciemnych chmur, które nadal wiszą nad Zabrzem. Cieszmy się i radujmy się, chociaż pozwolić sobie na to nie mogą niektórzy zabrzańscy urzędnicy, którzy zostali zwolnieni z pracy. A jak dowiedziałem się od zaufanej osoby z zabrzańskiego samorządu, będą kolejne zwolnienia. Na dworze hrabiny polecą kolejne głowy. Ale to już temat chyba na kolejny felieton. Dziś jest za gorąco na takie gorące tematy, redaktorze. Dlatego sprawdźmy to i porozmawiajmy o tym przy okazji kolejnego podcastu.
Tak też zróbmy, a tymczasem życzymy wszystkim samych słonecznych dni. Nieważne, czy mają wakacje, czy są w pracy, czy też bez pracy, albo na urlopie.
Amen.
Amen.